Serwus, Jackie.
Siema.
Najlepsze filmy pod słońcem Polsatu.
Czuj. Jesteśmy w domu.
Kazimierz, popatrz.
Poczuj emocje.
Każdy facet jest w stanie zdobyć serce każdej kobiety.
Kocham cię, chcę być z tobą i nikt nas nie rozdzieli.
Tak robią zakochani.
Znajdź ulubioną historię.
Wszystko gra, tylko mam lekkie opóźnienie.
Mam wrażenie, że nasze kłopoty znowu się zaczęły.
Znowu kłopoty? Ty je chyba przyciągasz.
Miej na oku ulubione postaci.
Iron Man to ja. Spider-Man to Peter Parker.
Miranda to redaktor naczelna Runwaya i żywa legenda.
Wiedziałem, że nie jestem jedyny!
Wszystko, o czym marzysz.
Wow. Niewiarygodne.
Wszystko, czego potrzebujesz.
Na pewno jeszcze się zobaczymy.
Znajdziesz w letnim kinie Polsatu.
Tyle mogę wam obiecać.
Houston, mamy problem.
Coś nadchodzi i nic nie poradzicie. Decepticony?
Uderzą z potrójną, megahitową siłą.
Klucz do ocalenia naszej rasy tkwi w jego umyśle. Rycerz przybył.
Widowiskowe kino akcji w reżyserii mistrza gatunku Michaela Bay'a.
Tak się kaszle.
W czerwcu w Polsacie trzy megahity z serii Transformers. A już w poniedziałek o dwudziestej Transformers. Zemsta upadłych. Czerwcowe wtorki spędź w doborowym towarzystwie.
Mistrz Yoda, młody Skywalker.
Generał Lando Calrissian.
Chewie, jesteśmy w domu.
Najnowsza trylogia Gwiezdnych Wojen.
Moc, Jedi, to wszystko istnieje.
Niech moc będzie z wami.
Nastąpiło przebudzenie. Wyczułeś je?
Gwiezdne Wojny. Przebudzenie mocy.
Narodzi się nowy Jedi.
We wtorek o dwudziestej piątej.
W jakim świecie będziemy żyli za kilka lat? A w jakim będą przyszłe pokolenia?
Czy wiesz, że w naszych domach produkujemy ponad sześćdziesiąt ton odpadów na sekundę?
Część śmieci trafia do lasów. Tylko w Polsce dzikie wysypiska zajmują w sumie powierzchnię małego miasta.
Wyrzucona do lasu plastikowa butelka rozkłada się kilkaset lat.
Niedopałek papierosa zniknie dopiero za pięć lat. A przecież to nie tylko papier, ale również ołów, arsen, nikotyna, smoła, które zanieczyszczają środowisko.
Nie chcemy, żeby lasy znikały ani zamieniały się w wysypiska śmieci.
Chcemy, żeby nasze dzieci mogły zobaczyć zielone drzewa.
I oddychać świeżym powietrzem. Dlatego sprzątajmy po sobie i innych. To nic trudnego zabrać z lasu śmieci, które znajdziemy na spacerze.
To ode mnie i od ciebie zależy, czy lasy przetrwają. Dlatego zadbajmy o nie wspólnie już dzisiaj.
Dzień dobry, witamy Państwa jedenastego czerwca. To jest piątek, rozpoczynamy nowy dzień z Polsat News. Beata Cholewińska i Mariusz Abramowicz.